W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zapeklować schab na sucho. Mam tu taką sztukę mięsa, a zaparzę go, już Wam pokazuję, w szynkowarze. Galaretka, ona smakuje najlepiej. Schab z niespodzianką, z wędzoną kiełbasą. Dzisiaj robimy domową wędlinę, bo swojskie smakuje lepiej, ze schabu. Tutaj mam już naszykowane. Zaraz sobie tutaj ciachnę rozmiarówkę, żeby się zmieścił do szynkowaru. I zaczynamy przygodę. Schab przygotowany do peklowania na sucho. Jak nie masz szynkowaru, to jak się popieści, to i do słoika się zmieści. Tylko będziesz musiała trochę poobcinać boczki, żeby się zmieścił, a resztę, jak Ci coś zostanie, to sobie wrzuć do zupy albo jajecznicę na tym zrób. Przyprawy przygotowane. Zaczynamy peklowanie na sucho, ale zanim to warto jeszcze ponakuwać. Mam tu taki szpikulec do szaszłyków. Ponakuwamy troszkę schabik. Pyk, pyk, pyk. No i dobra, styknie. Dobrze. I wkładamy do jakiegoś pojemnika. Och, jedną ręką to można światło komuś zgasić. Druga sztuka i trzecia. I wsypujemy resztę przypraw. I trzeba to teraz dobrze wszystko wmasować. Porządnie. I wkładamy do lodówki na minimum 48 godzin. Maks tydzień, 7 dni. No, pamiętaj, żeby to dobrze wmasować. Dobra. Panierujemy jak kotlety, <laughs> żeby się fajnie przyprawy obkleiły. Wszędzie, żeby na dnie naczynia nic nie zostało, żadnych przypraw. A jakich przypraw użyłem do tego peklowania na sucho, już Ci mówię. Przyprawy na 1 kg mięsa. Ja zrobiłem dzisiaj mieszankę pół na pół z peklosolą. To tak, 20 gramów soli, pieprz 3 gramy, majeranek 2 gramy, czosnek świeży 2 gramy. Jak chcesz, to możesz użyć świeżego 3-4 ząbki i cukier 2 gramy. To tylko tyle albo aż tyle. Proste przyprawy.
Klasyk. Nic więcej nie potrzeba. Będzie smacznie. Wiem, bo już to robiłem nie raz. Zawsze wychodzi dobrze. Swojskie zawsze smakuje lepiej. No i taniej. Samemu sobie zrobisz, wiesz co jesz. Tyle w temacie. Małe sprostowanie. Czosnek 2 gramy, ale taki mielony. Się pomyliłem. A czosnek świeży 3-4 ząbki. To tyle. Peklowanie na sucho. Szybka i łatwa metoda. Dobra, ja to wkładam do lodówki. Mam rano. Wieczorem jeszcze to odwrócę. Pięknie. Jutro rano też, żeby się fajnie zapeklowało. I tyle. Robimy tak zwaną polędwicę. Przyszła pora na parzenie. Schabik se poleżał 3 dni. Jeden zrobię taki z niespodzianką. Nadziewany kiełbasą swojską, wędzoną. Może troszeczkę odda wędzonki, będzie inny smaczek. I tak zaraz zrobimy. Napnę fajnie. Zrobimy tak zwaną polędwicę z kiełbachą w środku. Oki. Przecinamy schab przez całą długość. Delikatnie. Troszeczkę na boczek. Troszeczkę w drugą stronę. Odwracamy nóż. O. Pyk. Ładna dziura. I mam tu zamarzniętą kiełbachę. I wciskamy. O, o. I tak to wygląda. Schab z niespodzianką, z wędzoną kiełbasą. No i schabik ląduje w szynkowarze. Pyk. Teraz sprężynę założymy. Następny, już bez kiełbachy. Tradycyjna polędwica z tego wyjdzie. Jak to się mówi, że polędwica, nie wiem czemu. Polędwiczka wiemy jak wygląda, ale niech będzie. Polędwica. Dobra. Zaraz założymy sprężyny i lecimy parzyć. Teraz to zakładamy docisk. Warto mieć takie urządzenie. Fajna wędlinka wychodzi w domu. No i taniej, nie? Jak sobie samemu człowiek zrobi. Tyle. Trzecią sztukę włożę chyba do słoika, bo już nie mam trzeciego szynkowaru. Ups. Jak się popieści, to i do słoika się pewnie zmieści. Jak nie, to przytniemy. Jak nie masz szynkowaru, to wykorzystaj słoik.
Namęczyłem się i nie mogę wcisnąć do słoika, więc zrobię mniejsze do półlitrowych słoików. Przetnę schabik na pół, żeby nic nie marnować. Nie będę obcinał, żeby go wsadzić do dużego. Taki malutki słoiczek się przyda. Akurat na działkę, jak się będzie szło, czy gdzieś w trasę. Akurat. Jak się ładnie zapeklowało. Kolorek różowy. Zobaczymy po parzeniu, jak to będzie wyglądać. Ok, do małego słoika idzie. Warto sobie wsadzić łyżkę, żeby powietrze uchodziło. O, pyk. O, i siedzi. Pięknie. Jedziemy z następnym. Ładnie dobić. Nadmiar można troszeczkę obciąć. Jednak, chociaż nie, będzie. Ok. Ok, fajnie się zmieściło. Jednak kawałek musiałem obciąć, ale to nic. To żadna strata. Czyścimy ranty, dekielki. Pyk. I do parzenia. A będę to parzył w temperaturze 80 stopni. W 80 stopniach. Szynkowary i słoiki już w garze wkładamy do zimnej wody. Jak woda osiągnie 80 stopni, to zaczynamy odliczać czas. 2,5 godzinki. Ok, ustawiamy temperaturę 80. At the moment, kurde. Teraz temperatura ma 14-15 stopni. Jak osiągnie temperaturę, zacznie się odliczać czas. Fajnie mieć taki garnek, tylko że tylko mogę ustawić 2 godzinki. To nic, później dołożymy 30 minut. Ten mały kawałek, co mi został, wsadziłem, <laughs> znalazłem słoik po musztardzie i dam komuś na próbkę, żeby się wkurwił, że tak mało. Proces parzenia zakończony, teraz tylko studzenie. Zlewamy z kropliny cały rosołek, co tam został, bo nam to niepotrzebne. Pyk, pyk, pyk. Szybko, szybko, pięknie. I zalewamy to wszystko zimną wodą. Niech se postoi jakieś 30 minut.
Po 30 minutach do lodówki na minimum 12 godzin. Komora chłodząca wypełniona wodą. Ściągam te dekielki, że ten rosołek, co tam jeszcze został, niech wchłonie w mięso, żeby było bardziej soczyste. No i możemy <clears throat> skosztować. Minęły 3 dzionki. Schabik nadziewany kiełbachą na pierwszy ogień. Przelałem trochę wrzątkiem, żeby fajnie mi wyszedł, bo nie używałem woreczków foliowych tym razem. I sprawdźmy, ładnie wyskoczył. O, galaretka. To lubię najbardziej. Galaretkę. Ciachnijmy plasterek. Zobaczmy, jak to smakuje, jak to wyszło. Kolorek niczego sobie. Peklosól zrobiła robotę. Pychotka, no. Polecam. Róbcie takie coś w domu. No, smaczek od 1 do 10, taka ósemka. Super, super wędlinka. Swojskie smakuje lepiej. Troszeczkę czuć wędzonkę. Jednak kiełbasa zrobiła robotę wędzona. Sprawdźmy drugą sztukę. Pyk. To bez kiełbasy. Wyskoczy. Yeah. Super. Ciachnijmy plasterek. Kolorek. Super. Zazwyczaj nie używam peklosoli, ale zostałem poproszony, żeby ozdobić tą sztukę z kiełbasą pewnej osobie na urodziny. To zrobiłem. Jak nie użyjesz peklosoli, to wędlinka będzie nam taka szara, ale też pyszna. Sprawdźmy to bez kiełbasy wędzonej. Super. Ale ta jednak z wędzoną kiełbasą lepiej mi podchodzi. Czuć tą wędzonkę jednak. Dobry patencik. Nadziewany schabik wędzoną kiełbachą.
Galaretka, ona smakuje najlepiej. Także nie musisz mieć jakichś wybitnych zdolności kulinarnych, żeby wykonać taki schab. Taką polędwicę, na przykład tak jak ta sztuka nadziewana wędzoną kiełbasą. Tyle. Miej dzisiaj wspaniały dzień. Do następnego.